Siemaneczko, ja jestem Jer Gie, a to jest kolejny Jervlog, w którym bardzo chciałbym was przeprosić za taką długą nieobecność. W przyszłym czasie powinien pojawić się materiał z różnych gier, między innymi z długo wyczekiwanego Battlefielda, z War Thundera i innych tytułów, które możecie mi na przykład podpowiedzieć w komentarzach, różnie. Będę niedługo będzie, może nagram jakiś vlog specjalny, na przykład z jakimś kumplem albo coś, który również nagrywa. No i cóż, w tym Jervlogu również chciałem wam bardzo przekazać, że już radzę, bardzo was przepraszam za tę długą nieobecność. Czym wytłumaczona? Ponieważ nie miałem zapału do nagrywania materiałów i tego typu rzeczy. To by było na tyle. Sorki, że tak krótki Jervlog, ale nic, ale chciałem, żeby był bardzo treściwy. Trzymajcie się ciepło i pa pa.